Shalom. Co to znaczy być doskonałym? Aby się tego dowiedzieć, przyjrzyjmy się hebrajskiemu słowu tamim. W naszych Bibliach służy ono do opisywania czegoś, co jest całe, kompletne i bez skazy. Najczęściej odnosi się do zwierząt składanych w ofierze, od których wymagało się właśnie, aby były bez skazy. W kontekście etycznym wiązało się z życiem zgodnym z prawem Bożym i byciem wiernym przymierzom. Także samo prawo, czyli Tora, jest doskonała, jest kompletna, czyli nie brakuje jej niczego, aby pouczać nas, w jaki sposób powinniśmy wieść życie. Okej. Przyjrzyjmy się naszym literkom. Taf oznacza pieczęć, znak, przymierze. Mem to woda, krew. Jud to ramię lub ręka, która czyni coś w zamierzonym celu. I jest jeszcze kolejne mem. Jak widzicie, mamy tu dużo wody i potężne działanie, które prowadzi nas do przymierza. Zważywszy na to, nie powinno dziwić, że pierwszy raz słowo tamim odnosi się do człowieka, który jak nikt inny poznał, co to znaczy dużo wody dookoła. Domyślacie się, że chodzi oczywiście o Noego. Ele toldot Noach. Noach ish tzadik tamim. Chaya bedorotav et ha-Elohim hitchalech Noach. To są dzieje rodu Noego. Noe był człowiekiem sprawiedliwym i doskonałym w swoich czasach. I Noe chodził z Bogiem. Chyba nikt inny z wszystkich patriarchów nie otrzymał takiej pochwały od Wiekuistego. Co ciekawe, Noe nie prowadzi żadnego dialogu z Bogiem. Nic nie mówi, Noe tylko słucha i wykonuje. Można powiedzieć, że jest wzorem posłuszeństwa. Po potopie Wiekuisty ustanawia przymierze i pieczętuje je znakiem na niebie. Interesujące rzeczy w kwestii bycia doskonałym odnajdujemy w historii Abrahama.
Jak wiecie, Abram otrzymał obietnicę potomka. Jednak czas mijał, a Saraj, żona Abrama, nie mogła urodzić. Wykombinowała więc, że podsunie swemu mężowi służącą i w ten sposób urodził się Izmael. Okazało się oczywiście, że to nie on był tym obiecanym dziedzicem. Wygląda więc, jakby coś stało na przeszkodzie w wypełnieniu tej obietnicy, jakby był jakiś problem. Gdy Abram ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat, wiekuisty kieruje do niego takie słowa. Ani El Shaddai, Hithalech lefanai vechie tamim, ve'ettena bereti beini uvenecha, ve'arbe otcha bimot meot. Ja jestem Bogiem Wszechmogącym, chodź przed moim obliczem i bądź doskonały, a zawrę moje przymierze między mną a tobą i rozmnożę cię bardzo obficie. Czyli Elohim wzywa Abrahama do bycia doskonałym. I następnie ogłasza, że znakiem tego przymierza ma być obrzezanie. Dochodzimy tu do ważnej kwestii, a mianowicie, że brak obrzezania jest traktowany jako skaza i dopiero po obrzezaniu ta część ciała staje się tamim. I dopiero po tym możliwe są narodziny Icchaka. Takie też rozumienie tej koncepcji odnajdziemy w Ewangelii Jana w siódmym rozdziale i dwudziestym trzecim wersecie. Zgodnie z prawem dziecko płci męskiej należy obrzezać dokładnie ósmego dnia po narodzeniu. Jak już wspomniałem, akt ten był traktowany w pewnym sensie jako usunięcie skazy i nie jako uzdrowienie tej małej części ciała. Jeśli dzień obrzezania wypadał akurat w szabat, nie traktowano tego jako pracę i nikt nie twierdził, że ktoś łamie szabat obrzezując dziecko. Kiedy już to wiemy, bardziej zrozumiałe stają się dla nas słowa Jeszua. Jeżeli człowiek w szabat przyjmuje obrzezkę, aby nie był naruszony zakon Mojżesza, to dlaczego się na mnie gniewacie, że w szabat uzdrowiłem całego człowieka? Biorąc to pod uwagę, jasne staje się, że po pierwsze, Jeszua w żadnej mierze nie łamał szabatu, a po drugie, uzdrawiając, pozbawiał człowieka skazy i go udoskonalał.
Skoro wiemy już, że obrzezanie napletka jest pozbyciem się skazy, udoskonaleniem i uzdrowieniem, to idąc tym tropem sprawdźmy, czym jest obrzezanie serca. Jehowa, Bóg Twój, dokona obrzezania Twego serca i serc Twych potomków, żebyś miłował Jehowa, Boga swego, z całego serca swego i z całej duszy swojej, po to, abyś żył. Wszystkie te przekleństwa ześle Jehowa, Bóg Twój, na Twoich wrogów i na tych, którzy Cię nienawidzą i będą prześladować. Ty znowu będziesz słuchał głosu Jehowa, wypełniając wszystkie polecenia, które ja Tobie dziś daję. Jehowa, Bóg Twój, poszczęści Tobie w każdym poczynaniu Twej ręki, w owocach Twego łona, w przychówku bydła i w płodach ziemi. Bo Jehowa na nowo będzie się cieszył ze świadczenia Ci dobrodziejstw, jak cieszył się, wyświadczając je Twoim przodkom. Jeśli będziesz słuchał głosu Jehowa, Boga swego, przestrzegając Jego poleceń i postanowień zapisanych w księdze tej Tory, jeśli wrócisz do Jehowa, Boga swego, z całego swego serca i z całej swej duszy. W zasadzie mamy być jak Noe, czyli mamy słuchać i wykonywać postanowienia, które wiekuisty umieścił w Torze, a Tora ma być zapisana w naszym sercu. Doskonała ofiara naszego Mesjasza udoskonaliła również nas. Ale pamiętajmy, że nie daje nam licencji na łamanie Bożego prawa. Wręcz przeciwnie, wzywa nas, abyśmy się nieustannie uświęcali. Wszakże sam Jeszua zachęca: bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Shalom.